Cześć, cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym konkursie na moim kanale. Jest to konkurs na Maga 10. Jest on wart 70 zł, oczywiście na polskie. I co? W tym konkursie zasady są takie: trzeba subskrybować kanał, zostawić łapeczkę w górę, dodać komentarz, biorę udział i udostępniamy ten film, żeby dobić 35 łapek w górę i losujemy wtedy zwycięzcę. I też chciałem coś dodać, że w następnym odcinku, w którym będzie konkurs oczywiście, już nie będzie tak łatwo, ponieważ zwiększymy stawkę, możliwość, że będzie troszkę jeszcze więcej do wygrania. Zobaczymy. Nie chcę Wam szczegółów zdradzać. Będzie na aktywność widza, czyli tyle, ile mnie najdłużej oglądacie, ja to sprawdzę, kto jest najbardziej aktywny i dostanie skina. Wtedy już bez losowania po prostu wybiorę tą osobę, która jest najbardziej aktywna na kanale, to wiadomo. Większość youtuberów tak robi, więc ja też chcę już iść w tym kierunku. Dzisiaj jest konkurs, jutro zapowiedź taka, że będzie film informacyjny. Nie będę zdradzać szczegółów, wiadomo. Zobaczycie jutro wszystko w odcinkach. Ja Was pozdrawiam. Trzymajcie się, piona. Do zobaczenia. Hej.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.